Kiedy rutynowa kontrola drogowa zamienia się w moment definiujący karierę, najgorsze przypuszczenia policjanta zderzają się z prawdą, której nigdy się nie spodziewał. Jego celem jest człowiek, który trzyma jego przyszłość w swoich rękach. Słońce zaczynało opadać nad ulicami Sacramento, malując niebo smugami złota i bursztynu. Eric Porter wracał do domu po długim dniu w biurze. Jego sedan cicho mruczał, gdy dostosowywał klimatyzację, chcąc pozbyć się stresu dnia. Radio grało cicho w tle, stanowiąc kojące antidotum na zgiełk miejskich ulic. Podjechał do żółtego światła, zwalniając, gdy tylko zmieniło się na czerwone. Wtedy za nim rozbłysły niebieskie i czerwone światła, towarzyszone ostrym dźwiękiem policyjnej syreny. Eric zerknął w lusterko wsteczne, lekko marszcząc brwi. Zjechał na pobocze i opuścił szybę. Kiedy radiowóz zatrzymał się za nim, wysiadł z niego funkcjonariusz Bradley Larson, mężczyzna po trzydziestce, z wojskowym cięciem i odznaką lśniącą na piersi. Larson poprawił pas, krocząc w stronę samochodu Erika, z pewnością siebie kogoś, kto jest przyzwyczajony do kontrolowania sytuacji. Prawo jazdy i dowód rejestracyjny, powiedział krótko Larson. Jego głos był płaski, ale zawierał nutę autorytetu. Eric bez słowa zastosował się do polecenia, sięgając do schowka po dokumenty i podając prawo jazdy. Jego ruchy były przemyślane i spokojne, ale czuł na sobie badawcze spojrzenie Larsona, jakby ten szukał powodu, by drążyć głębiej. Wie pan, dlaczego pana zatrzymałem? Zapytał Larson, pochylając się bliżej okna. Nie jestem całkowicie pewien, odpowiedział Eric spokojnie. Jego ton był uprzejmy, ale stanowczy. Nie zatrzymał się pan całkowicie na światłach, powiedział Larson, choć w jego głosie pojawił się cień wahania. Eric zmarszczył brwi, ale lekko skinął głową. Rozumiem. Myślałem, że wystarczająco zwolniłem, ale rozumiem. Larson nie odpowiedział od razu. Zamiast tego zwlekał, mrużąc oczy, gdy jeszcze uważniej przyglądał się Erikowi. To nie była już tylko rutynowa kontrola, przynajmniej nie dla Larsona. Jego postawa subtelnie, ale zauważalnie się zmieniła, jakby już zdecydował, że to coś więcej niż drobne wykroczenie. Policjant zerknął na prawo jazdy w swojej dłoni. Nie jest pan stąd, prawda? Zapytał. Eric zawahał się na ułamek sekundy, po czym odpowiedział. Przeprowadziłem się tutaj kilka miesięcy temu. Mój adres jest na prawie jazdy.
Ale Larson tak naprawdę nie słuchał. Jego pytania zaczynały nabierać ostrego tonu, wystarczająco, by zasugerować, że nie interesuje go już tylko wykroczenie drogowe. Spokój Erika zdawał się go irytować, więc pochylił się bliżej. Dokąd się pan tak spieszył? Po prostu wracam do domu, odpowiedział Eric. Jego ton pozostał stabilny, ale subtelna zmiana w powietrzu była niemożliwa do zignorowania. Larson nie widział już w Eriku tylko kierowcy. Widział coś innego, coś, co budziło podejrzenia. Eric wyczuwał narastające napięcie, ale nie drgnął. Oficer Larson nie miał pojęcia, że spokojna fasada nie była naiwnością, była kontrolą. To był dopiero początek. Larson cofnął się o krok, składając dokumenty Erika z przesadną powolnością, po czym wsunął je do kieszeni na piersi. Wyprostował się, a jego wyraz twarzy zmienił się w coś ledwo dostrzegalnie wyniosłego, jakby już podjął decyzję o człowieku siedzącym przed nim. Proszę wysiąść z samochodu, rozkazał Larson. Uścisk Erika na kierownicy na moment się wzmocnił, ale jego twarz nie zdradziła żadnej reakcji. Jest ku temu jakiś konkretny powód, oficerze? Zapytał. Jego ton był wyważony. Usta Larsona drgnęły, ale szybko się opanował. Poprosiłem, żeby pan wysiadł z samochodu. Nie chce pan tego utrudniać bardziej, niż to konieczne. Groźba zawisła w powietrzu, niewypowiedziana, a jednak jednoznaczna. Eric powoli wypuścił powietrze i otworzył drzwi. Gdy wysiadał, oczy Larsona prześlizgnęły się po nim, oceniając go. Eric był nieco wyższy od oficera, miał szerokie ramiona, ale jego postawa nie była agresywna. Jego dopasowany garnitur sugerował profesjonalizm. Wypolerowane buty wskazywały na kogoś skrupulatnego i ostrożnego. A jednak nic z tego nie miało znaczenia. Larson wskazał przód samochodu. Ręce tak, żebym je widział. Eric zastosował się do polecenia, poruszając się spokojnie i celowo. Szukacie czegoś konkretnego? Oficer Larson lekko się uśmiechnął. Rutynowa kontrola. Mieliśmy tu ostatnio parę incydentów. Ostrożności nigdy za wiele. Eric lekko odwrócił głowę, spoglądając Larsonowi prosto w oczy. Incydenty z udziałem mężczyzn w garniturach prowadzących sedany? A może chodzi o coś innego?
Pytanie uderzyło jak cios i przez chwilę Larson stracił panowanie nad sobą. Wyprostował się, jego ręka instynktownie powędrowała do pasa, bardziej odruchowo niż z potrzeby. Uważaj na ton, powiedział, a jego głos stwardniał. Zadaję tylko pytanie, odparł Eric. W jego głosie nie było buntu, tylko cicha stanowczość, która zdawała się niepokoić oficera. Larson nachylił się bliżej, mrużąc oczy. Wygląda na to, że doskonale wiesz, jak to działa. Masz coś do ukrycia? Eric pozwolił ciszy rozciągnąć się na chwilę, zanim odpowiedział. Nie, oficerze. Po prostu wierzę w jasność co do powodów interakcji takiej jak ta. Przejrzystość, wie pan? Larson prychnął, ale nie odpowiedział. Cofnął się, krążąc w małym kółku przed samochodem. Dynamika zmieniała się w sposób, którego nie potrafił do końca pojąć. Eric nie reagował tak, jak większość ludzi by zareagowała. Nie było strachu, jąkania się ani nerwowego wiercenia. Zamiast tego była kontrola, opanowanie i niepokojący spokój, który sprawiał, że Larson czuł się nieswojo. Wydajesz się dość pewny siebie, mruknął Larson prawie do siebie. Jakbyś myślał, że wiesz, co zaraz się wydarzy. Eric nie połknął przynęty. Zamiast tego lekko przechylił głowę. Pewność siebie nie jest tu problemem, oficerze. Szacunek jest. Larson zamarł na pół sekundy, po czym odwrócił się do niego. Uśmieszek zniknął, zastąpiony czymś ostrzejszym, niemal obronnym. Otworzył usta, by odpowiedzieć, ale słowa nie padły. Opanowanie Erika wytrącało go z równowagi i nie podobało mu się to. Gdy cisza się wydłużała, napięcie między nimi stało się elektryczne. A Larson zaczynał zdawać sobie sprawę, że to nie potoczy się tak, jak się spodziewał. Ale zamiast się wycofać, postanowił podwoić wysiłki. Prawdziwy test miał się dopiero zacząć. Larson stuknął palcami w kaburę na pasie, ledwo skrywając frustrację. Nie był przyzwyczajony do bycia kwestionowanym, zwłaszcza nie przez kogoś, kto wyglądał jak Eric. Jego wzrok powędrował z powrotem do sedana, jakby szukał uzasadnienia, którego jeszcze nie wymyślił. Odwróć się i połóż ręce na masce, powiedział Larson szorstkim tonem. Muszę sprawdzić, czy nie masz broni. Eric uniósł brew. Broń, powtórzył. Jego ton był niedowierzający, ale wciąż opanowany.
Czy wyglądam na kogoś, kto nosi broń? Szczęka Larsona się zacisnęła i przez chwilę jego opanowanie pękło. Nie zamierzam powtarzać. Eric zawahał się, a przez jego twarz przemknął trudny do odczytania cień. Następnie, bez słowa, odwrócił się i położył dłonie płasko na masce swojego samochodu. Larson podszedł, a chrzęst jego butów na asfalcie przełamał nieprzyjemną ciszę. Oficer przeszukał Erika szybkimi, szorstkimi ruchami. Jego ręce zatrzymywały się nieco dłużej, niż było to konieczne. To nie było tylko przeszukanie. To była próba narzucenia dominacji, sprowokowania reakcji. Ale Eric nie drgnął, nie zesztywniał, nawet nie poruszył się pod inwazyjną kontrolą. You're clean. Larson mruknął, cofając się. Przyznanie zabrzmiało niechętnie, jakby irytowało go, że nie znalazł niczego, co mogłoby uzasadnić jego podejrzenie. Eric odwrócił się do niego, jego wyraz twarzy był spokojny, ale oczy ostre. Oczywiście, że tak, powiedział po prostu. Teraz, oficerze, jeśli skończyłeś... Nie skończyłem, przerwał Larson, jego głos nieco się podniósł. Słowa wyrwały się zbyt szybko, zdradzając jego potrzebę zachowania kontroli. Zdajesz się wiedzieć dużo o tym, co mogę, a czego nie mogę robić. Chcesz wyjaśnić, dlaczego? Eric skrzyżował ramiona. Jego postawa była swobodna, mimo napięcia iskrzącego między nimi. Miałem do czynienia z organami ścigania nieraz, powiedział. Powiedzmy po prostu, że wiele się nauczyłem przez lata. Oczy Larsona zwęziły się na to. Więc jesteś prawnikiem, czy kimś innym? Eric uśmiechnął się lekko. Czy kimś innym? Dwuznaczność w jego odpowiedziach zdawała się jeszcze bardziej irytować Larsona. Zrobił krok bliżej, naruszając przestrzeń osobistą Erika. Jego głos obniżył się niemal do warczenia. Słuchaj, myślisz, że jesteś mądrzejszy ode mnie? Myślisz, że możesz się z tego wykręcić gadką? Eric spojrzał mu prosto w oczy, nie mrugając. Nic nie myślę, oficerze. Po prostu wierzę w sprawiedliwość. I jak dotąd nie widzę jej tutaj za wiele. Słowa zawisły w powietrzu jak wyzwanie. A Larson to podchwycił. Sprawiedliwość? Myślisz, że o to tutaj chodzi? Ludzie tacy jak ty zawsze. Urwał nagle. Słowa zawisły w powietrzu jak dym, choć nie w pełni się wydostały. Wyraz twarzy Erika nie zmienił się, ale coś w jego postawie przesunęło się, subtelny, ale niezaprzeczalny sygnał, że dokładnie wychwycił to, czego Larson nie powiedział na głos.
Ludzie tacy jak ja, powtórzył Eric. Jego głos był miękki, ale naładowany znaczeniem. Larson zesztywniał, cofając się, jakby właśnie zdał sobie sprawę, że przekroczył granicę, której nie da się cofnąć. Wiesz, co mam na myśli. Mruknął, choć w jego tonie brakowało wcześniejszego przekonania. Myślę, że tak, odparł cicho Eric. Jego spokój nie był już pasywny, był ostry jak brzytwa, przebijając pozory jak ostrze. I myślę, że obaj wiemy, że ta interakcja przestała dotyczyć wykroczenia drogowego już dawno temu. Larson otworzył usta, by odpowiedzieć, ale słowa nie przyszły. Po raz pierwszy wyglądał na niepewnego, jakby nie był całkowicie pewien, jak postąpić. Równowaga sił się zmieniała, a po raz pierwszy Larson znalazł się na niepewnym gruncie. Ale moment rozliczenia miał dopiero nadejść i miał to być moment, którego nigdy nie zapomni. Głos Erika przerwał ciężką ciszę, stabilny i nieustępliwy. Oficerze, myślę, że nadszedł czas, abyś wiedział, kim jestem. Brwi Larsona zmarszczyły się, a jego irytacja ponownie się ujawniła. Nie obchodzi mnie, kim jesteś, odparł ostro, choć ciche pęknięcie w jego tonie sugerowało coś innego. Eric sięgnął do kieszeni. Jego ruch był powolny i zamierzony. Sięgam po moją odznakę, powiedział spokojnie, obserwując, jak ręka Larsona drga w pobliżu jego kabury. Nie ma potrzeby dramatyzowania. Chcę, żebyś ją zobaczył. Słowa zawisły w powietrzu, obciążone czymś niewypowiedzianym. Oczy Larsona podążyły za ręką Erika, gdy ten wyciągnął skórzany portfel i otworzył go, ukazując błyszczącą odznakę. Eric Porter, powiedział Eric, tonem tak swobodnym, jakby przedstawiał się sąsiadowi. Szef Wydziału Spraw Wewnętrznych, oddział Sacramento. Larson zastygł. Jego oczy przeniosły się na odznakę, a potem z powrotem na twarz Erika, szukając jakiegoś znaku, że to żart. Ale w wyrazie Erika nie było śladu humoru, tylko cicha władza i nuta rozczarowania. Sprawy wewnętrzne? Powtórzył Larson. Jego głos lekko się załamał. Ty jesteś. Tak, przerwał mu Erik, oszczędzając mu trudu dokończenia myśli. Nadzoruję postępowanie funkcjonariuszy. Moim zadaniem jest zapewnienie, że ludzie noszący tę odznakę przestrzegają zasad uczciwości i wartości, które ma ona reprezentować. Twarz Larsona pobladła, a jego pewna siebie postawa zaczęła się rozpadać na jego oczach. Zrobił mały krok do tyłu. Jego ręka opadła z pasa, jakby ciężar jego własnej władzy nagle stał się zbyt przytłaczający.
Eric zrobił krok do przodu, zmniejszając dystans, który Larson instynktownie stworzył. Czy wiesz, co było najbardziej niepokojącą częścią tej interakcji, oficerze Larson? Zapytał. Jego głos był spokojny, ale przenikliwy. Larson nie odpowiedział. Wyglądał jak człowiek, który właśnie zdał sobie sprawę, że wpadł w ruchome piaski i nie ma pojęcia, jak się z nich wydostać. To nie jest profilowanie, kontynuował Eric, choć to już wystarczająco złe. To nie jest także bezpodstawna eskalacja. To fakt, że zrobiłeś to wszystko, nawet nie zdając sobie sprawy, z kim rozmawiasz. Założyłeś, że nie będę znał swoich praw, że nie będę rozumiał praw, których masz obowiązek przestrzegać. I dlaczego? Larson otworzył usta, ale nie padły żadne słowa. Spojrzenie Erika wwiercało się w niego nieustępliwie. Bo nie pasowałem do twojego wyobrażenia o kimś zasługującym na szacunek. Dokończył za niego Eric. Jego słowa nie były pełne gniewu, ale niosły ciężar oskarżenia. I to nie jest tylko mój problem, oficerze. To jest problem dla każdego, kogo spotykasz w tym mundurze. Ramiona Larsona lekko opadły, pełen ciężar słów Erika spadł na niego. Spojrzał ponownie na odznakę w dłoni Erika, jakby miała jakoś zniknąć, jeśli nie przyjrzy się jej zbyt uważnie. Eric cofnął się, dając Larsonowi chwilę na oddech, ale jego głos nie stracił ostrości. Oto, co się wydarzy, powiedział. Zrobisz krok do tyłu, oddasz mi moje dokumenty i bardzo uważnie przemyślisz, co powiesz dalej. Usta Larsona się rozchyliły, ale zawahał się, wyraźnie rozważając, czy się sprzeciwić, czy podporządkować. To zawahanie kosztowało go. A potem, dodał Eric, nieco obniżając głos, usłyszysz ode mnie ponownie. Nie jako kierowca, którego zatrzymałeś na poboczu drogi, ale jako człowiek odpowiedzialny za ocenę, czy nadajesz się do noszenia tej odznaki. Larson przełknął ślinę. Jego twarz poczerwieniała, gdy ciężar chwili w pełni do niego dotarł. Sięgnął do kieszeni na piersi i wyjął prawo jazdy oraz dowód rejestracyjny Erika. Jego dłonie lekko drżały, gdy mu je podawał. Eric wziął je bez słowa, chowając do portfela. Podszedł do drzwi kierowcy swojego samochodu, zatrzymując się z ręką na klamce. Spojrzał przez ramię, jeszcze raz spotykając spojrzenie Larsona.
Zapamiętaj to, oficerze Larson, powiedział Eric. Odznaka nie czyni cię lepszym od innych, czyni cię odpowiedzialnym przed wszystkimi. Gdy Eric wsiadł z powrotem do samochodu i uruchomił silnik, Larson stał w gasnącym świetle. Jego pewność siebie zachwiana, a przyszłość niepewna. Ale dla Erika to jeszcze się nie skończyło. Jego następny ruch miał wywołać falę w całym departamencie. Droga do domu była cicha, ale umysł Erika wrzał. To spotkanie powracało w jego myślach, nie dlatego, że było wyjątkowe, ale dlatego, że nie było. Larson nie był pierwszym oficerem, z którym Eric miał do czynienia w taki sposób i wiedział, że nie będzie ostatnim. Ale tym razem miało być inaczej. Tym razem Eric miał władzę, by działać. Następnego ranka Eric siedział przy biurku. Poranne światło wpadało przez żaluzję w jego biurze w Wydziale Spraw Wewnętrznych Departamentu Policji w Sacramento. Przed nim leżał otwarty akt. Oficer Bradley Larson. Jego kartoteka nie była nieskazitelna. Drobne skargi na nieprofesjonalne zachowanie, nadmierne zatrzymania i niejasne nieporozumienia, które nigdy nie zostały odpowiednio rozwiązane. Eric odchylił się na krześle, splótł palce i zastanawiał się nad szerszymi konsekwencjami. Larson nie był anomalią, był objawem głębszego problemu. A Eric nie zamierzał przykrywać rany postrzałowej plastrem. Pukanie do drzwi jego gabinetu przerwało mu rozmyślania. Jego asystentka Linda weszła, trzymając stos raportów. Dzień dobry, panie Porter. Mam podsumowanie spraw o niewłaściwe postępowanie z zeszłego miesiąca, a także szef Daniels poprosił mnie, żebym przypomniała o przeglądzie departamentu w przyszłym tygodniu. Eric skinął głową, odbierając od niej dokumenty. Dzięki, Linda. Czy możesz też umówić spotkanie z szefem Danielem na dzisiejsze popołudnie? Muszę z nim omówić pewną sprawę. Linda zawahała się, wyczuwając ciężar w tonie Erika. Oczywiście, powiedziała, po czym wyszła z pokoju. Eric ponownie skupił uwagę na aktach Larsona, ale nie chodziło mu tylko o tego funkcjonariusza. To było coś większego niż jeden człowiek i jedna interakcja. Chodziło o kulturę, która pozwalała komuś takiemu jak Larson czuć się usprawiedliwionym w swoim zachowaniu. A jeśli Eric coś wiedział, to to, że kultura zaczyna się od góry.
Tego popołudnia Eric siedział naprzeciwko szefa Danielsa w sali konferencyjnej. Daniels, doświadczony weteran o włosach w kolorze soli i pieprzu oraz rzeczowym usposobieniu, odchylił się na krześle, uważnie słuchając, jak Eric opowiada o zatrzymaniu drogowym. Mogłem to zignorować jako kolejną nieprzyjemną interakcję, powiedział Eric. Jego głos był spokojny, ale stanowczy. Ale to byłby błąd. Zachowanie Larsona nie jest odosobnionym przypadkiem. To odzwierciedlenie tego, ile pracy wciąż przed nami. Daniels potarł skronie, powoli wypuszczając powietrze. To nie pierwszy raz, kiedy nazwisko Larsona pojawia się w takich sprawach, przyznał. Ale zawsze załatwialiśmy to wewnętrznie, po cichu. I to jest problem, odparł Eric. Cisza niczego nie naprawia. Cisza pozwala na dalsze trwanie tego stanu rzeczy. Czas na głośne działanie. Daniels spojrzał na niego, a ciężar rozmowy odcisnął się na jego twarzy. Czego proponujesz? Ocena na poziomie całego wydziału, powiedział Eric bez wahania. Nie tylko poszczególnych funkcjonariuszy, ale także naszego szkolenia, naszych procedur, naszych systemów odpowiedzialności. Nie możemy wciąż zamiatać tego pod dywan. Jeśli nie będziemy wymagać od siebie wyższych standardów, jak możemy oczekiwać, że społeczność nam zaufa? Daniels pochylił się do przodu, splatając dłonie na stole. Tym narobisz sobie wrogów. Dobrze, odpowiedział po prostu Eric. Najwyższy czas, żeby ktoś to zrobił. Następne tygodnie były wirującym chaosem spotkań, wywiadów i raportów. Eric pracował niestrudzenie, gromadząc dane, rozmawiając z funkcjonariuszami i organizując otwarte fora, by wysłuchać społeczności bezpośrednio. Ostatni incydent stał się katalizatorem zmian. Punktem zwrotnym, który zmusił wydział do skonfrontowania się ze swoimi wadami. Larson ze swojej strony stanął przed wewnętrznym przesłuchaniem. Eric nie ukrywał swojego zaangażowania, siedząc naprzeciw Larsona podczas rozprawy i obserwując, jak funkcjonariusz wierci się pod ciężarem oskarżeń. Przesłuchanie zakończyło się zawieszeniem, ale Eric wiedział, że prawdziwym zwycięstwem nie było ukaranie Larsona. Było nim zapobieżenie kolejnemu Larsonowi. Miesiące później Eric stanął na podium podczas wydarzenia społecznościowego, przemawiając do pełnej sali funkcjonariuszy, przedstawicieli miasta i lokalnych mieszkańców. Mówił nie o winie, lecz o odpowiedzialności, o wspólnym obowiązku stworzenia systemu, który działa dla wszystkich. Jego słowa nie były jedynie wezwaniem do odpowiedzialności, były obietnicą zmiany.
Sprawiedliwość to nie tylko łapanie złoczyńców, powiedział Eric, a jego głos rozbrzmiewał w całej sali. Chodzi o to, by ludzie przysięgający chronić i służyć robili to z uczciwością, sprawiedliwością i szacunkiem dla każdego, kogo spotykają. To właśnie odznaka, w którą wierzę. I to jest odznaka, którą razem tutaj budujemy. Owacje były ogłuszające, ale Eric nie zatrzymał się na nich. Dla niego to nie był koniec historii, to był początek lepszej. Schodząc z podium, spojrzał na twarze w tłumie, niektóre sceptyczne, inne pełne nadziei, ale wszystkie słuchały. Wiedział, że zmiana nie nastąpi z dnia na dzień, ale nastąpi. A na razie to wystarczyło. Jeśli ta historia poruszyła cię, podziel się nią z kimś, kto powinien ją usłyszeć. Zacznijmy rozmowy, które mają znaczenie, te, które prowadzą do zmiany. Subskrybuj nasz kanał, aby zobaczyć więcej takich historii. Historii, które nas kwestionują, inspirują i przypominają nam, do czego jesteśmy zdolni, gdy stajemy po stronie tego, co słuszne.